Hejka, ogólnie idziemy właśnie po kucysia i ja sobie tu wejdę. Czekajcie. O, ciężkie. Jest w ogóle mega śnieżek i ciągle pada, więc jest słodko. Czekajcie, zamknę. O. Idziemy po kucysia i dziś mu robimy meszyk, kopytkowe mini spa oraz no, chyba tyle. I no auć, tu była się potknęłam. Cześć, Albusie, po ciebie idę. O, do podziemiu, ojejku, jak słodko na ciebie śnieżek pada. Stój, bo ja muszę cię zapiąć. Stój, bo nie umiem sobie trafić gdzieś. A widzowie muszą coś widzieć, chodź tu. I teraz idziemy, teraz wam nie nagram, bo nie dam rady nagrać, jak wychodzę z kucykiem. Czyścimy właśnie kucyka. Tu jest mega czysty, więc nie ma dużo do czyszczenia. Jest tylko troszkę brudny. Tu delikatnie na brzuszku bardzo. Więc go sobie czyścimy szczotką od wanki tak w ogóle. I pokażę wam nowy czaprak. Czapraczek. I trochę wam go przed chwilą pokazałam. Jest ogólnie z Candalas Horse Branda, tylko z 2023 roku, ale jest mega śliczny i mi osobiście się podoba trochę bardziej nawet niż ten, co był w 2025, więc się cieszę, a znalazłam go na Vinted. No, jestem mega zadowolona, kucyk dziś pierwszy raz go ubierze. Nie widać tego. Kucyś poczeka chwilkę w boksie w dereczce i możliwe, że jest ogólnie przeziębiony troszkę. Tak mega delikatnie jakby, bo kaszlał na jeździe i w ogóle był taki troszkę jakby zaspany. W sensie nie zaspany, tylko taki, wiecie, że nie szedł do przodu za bardzo. I zaraz mu posmaruję na kaszel chrapki, ale najpierw idę mu zalać meszyk i dam mu, jak będzie letni taki, żeby się troszkę rozgrzał. W sensie taki bardziej zimny, ale wiecie, żeby nie był mega lodowaty. Chodź, Kucysiu. Idziemy robić mini spa.
On mnie naprawdę nie lubi.
Pary nie chce podać.
Tak? Już masz chlebki posmalowane. Minęło już około 50 minut od jazdy, więc będę dawać kotkowi meszyk, bo jest taki letni. Dobra, otwieram box. O. Patrz, co ja mam? Czekaj, damy tak, żeby napis zostawił był z przodu. Wycofaj się ładnie. Za ładny. Dobra, za uśmiech nie dam rady, proszę bardzo. Kucyk dostał meszyk i będzie sobie zajadał. Kucyś właśnie kończy swój meszyk. Bardzo mu chyba smakuje, bo naprawdę zachłannie go je. Biedny, słodki kucyś. W ogóle mogę wam powiedzieć, że we wtorek albo w poniedziałek przyjeżdża akurat weterynarz do stajni do innego konika i możliwe, że kucyk jest jakby przeziębiony, to chyba przed chwilą mówiłam. I możliwe, że wtedy też obejrzy jego, bo zaczął dziś kaszleć i w ogóle był taki jakby przyspany, ale nie przez sen, wiecie, o co chodzi. Że nie był tak do pchania jakby na złość, tylko taki, wiecie, że nie miał po prostu energii jakoś specjalnie. I teraz zjadł sobie meszyk. On był już letni i też minęło wystarczająco czasu. Teraz wylizuje. I co ci to? Masz tak. Będzie ci łatwiej wylizać. No, on musi wylizać wszystko, bo mu on bardzo smakuje. Nie, kucyk? Ja serowy meszyk pyszny, polecamy od kucysia, tak? Polecasz. Kucyś dosłownie wylizuje mega resztki już. Kucyku tam już prawie nic nie ma. Ojej. Chyba dobry był. Chyba dobry. No, już? Siadłeś? No, jeszcze coś ma.
Nie wiem, co ty tam, kucyk, masz, bo tam już serio nic nie ma. Masz nawet teraz nad okiem tu. O. O, z myszyku. No już, wylizałeś wszystko pięknie. No tak, pięknie wylizałeś wszystko. Boziulku, patrzcie. No taki jestem słodki. No, teraz dajesz Wisiu buziaczki brudne. No, patrzcie, on wszystko wylizuje. Boziulku, jaki słodziak. No już, wszystko wylizane. No już. No, taki jesteś piękny. Zostaw algę. Tutaj zapraszam Was na trening 30 grudnia 2025 roku. Tu jedziemy sobie jakieś drążki w kłusie. Wstawiam go, bo nie miałam już co wstawić, a ten filmik byłby mega krótki. Tu już drążki jakieś w galopie, jest on dość w dużym skrócie ten trening. Tutaj jakieś kawaletki, mały okserek. Tutaj po przekątnej taki mały krzyżaczek, kawaletki. Tutaj ta przekątna tylko chyba minimalnie wyżej. Tutaj kawaletki od drugiej strony, tu nam troszkę było blisko do pierwszej kawaletki. I tutaj chyba ostatnio najlepsze skoki. Ten krzyżak wychodził bardzo ładnie, ten dość średnio i ten okserek w miarę spoko. I to by było na tyle w tym filmie. Pa!